Hej widzowie, dzisiaj gramy z kumpelem gierkę Battle Royale. Myślę, że jedną na pewno zagramy, może i nawet dwie, chociaż pewnie i tak jutro pojawi się film kolejny z Fortnite'a oczywiście, naszej ukochanej gry. A my widzimy się już w lobby. My jesteśmy już w lobby, jak widać, czekamy sobie na gierkę. A my widzimy się, kiedy będziemy już w busie bojowym lub oczywiście w okropnym serwerowaniu. Napiszcie w komentarzach pod jakimś moim shortsem, czy właśnie lubicie serwerowanie, bo według mnie to jest okropna mechanika i Fortnite powinien ją usunąć.
Mama, odpad się.
A my widzimy się już w grze. My jesteśmy już, jak widać, w busie bojowym i skaczemy się, że miło tutaj skoczymy. Stacja benzynowa powinna być ok.
Gdzie? Taki.
Tam właśnie wyskoczyć. Mam nadzieję, że się uda, bo obok też mamy od razu flagę. Jeżeli ktoś z widzów was właśnie nie wie, to do tej flagi przylatują balony nowe. Widzę, że mamy contest. Ja chyba polecę, Miłosz, najpierw na tą flagę się wylutować. Chociaż nie wiem, czy będę... Gościu ma, kurde, lepszy landing ode mnie, ale ja mam skrzyneczkę idealnie.
Siema,
Mam pistolecik. Więc jak masz jakiegoś...
Ja mam jakąś pompę jedynie więc.
Masz jakiegoś ziutka? Bo tutaj gdzieś, o, mamy. O, ja dostałem bardzo.
Mam trochę. Lecę ci pomóc.
Ja dostałem piekewy, szybko.
Dostał 28? Dostał 70.
Ja mam ziomka.
Dobra, dead.
Padł, no i dobrze.
Bam.
Dawaj mnie ten karabin. I już zaraz wjeżdżamy, myślę, że w jakiś typków, bo tam był jeszcze contest. Widzowie. Widzowie, sprawdźcie na nagraniu, bo wydaje mi się, że tam był też contest. A ja tutaj mam slurp trucka, z którego bym skorzystał. Po cichu. O, ja tu mam ziomka. Ja tu mam ziomka.
Masz ziomka pomóc?
Dobra, ja rozwalam busa. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy ziomek. No i S. Siema ziutek. I dostał. Chcesz karabin?
Ej. Problem.
Co?
Kurde, pode mną je, bo jestem pod tym. Dobra, nie wiem, jak ty ja wsiadłem, no.
Szukamy snajperki. Jest bardzo duża szansa na snajperkę. Mamy to! Jest! Jak widać, epicka snajperka.
Dobra.
Kocham snajperki.
Ej, może tu chwilę sobie
Snajperka w tym chapterze jest giga, giga mocna, moi drodzy widzowie.
zróbmy, może po prostu sobie polecimy nim trochę, poflogujemy może z góry, bo jakieś rzeczy tu przynajmniej mamy.
Polecimy, Miłosz, w miejscówkę, której pewnie nie znasz, bo ja już praktycznie ją widzę. Mam nadzieję, że dobrze wiem, gdzie ona jest. Baloniku, baloniku. Dobra, lecisz teraz.
Będzie zaznaczyłaś?
Nie, ja nie zaznaczyłem, to się zaznaczył.
O.
O, coś automatycznie, ale ktoś w nas nawala. Chyba.
Kurde, bo ja mam low Baterii w ogóle.
To se podłącz, bo se podłącz, spokojnie, podłącz sobie już.
To za chwilę. Za chwilę podłączę, nie problemu.
Sobie. I teraz jak coś tak jak wyskoczysz, to będziesz miał lotnię.
To wyskakuje.
Więc wyskakuj i się nie bój. I nie wiem, czy to dobrze wykalkulowałem, bo nie widzę tego.
A co chciałeś?
No, może na razie widzom nie będę tutaj likował, bo może się to uda znaleźć. Może nie będę jeszcze likować.
Aha, tego bota.
Nie, nie, nie. Jest taka fajna, sekretna miejscówka, w której jest bardzo fajny loot.
Tylko trzymajmy się razem, co?
Bo tak patrzę i naprawdę jestem bardzo zdziwiony, że tego nie widzą widzowie. Ale ja chyba polecę po katanę, bo ta nowa katana, no, jest w miarę spoko.
Jeszcze nawet jej nigdy nie miałem.
Ona jest w miarę spoko. Ale nie wiem, czy nie znalazłem tej miejscówki chyba przez przypadek. Na pewno znalazłem bardzo fajny item, czyli jetpack.
O, fajnie.
Sobie wezmę. Nie, nie znalazłem tej miejscówki. Naprawdę przepraszam was, widzowie. Ale ja grałem ostatnią rundę i byłem pewien, że to jest gdzieś tutaj. Nawet rozglądam się tak i ja tego nie widzę, naprawdę.
Ula la la la.
Ja byłem praktycznie pewien, że to tam będzie. Niestety troszeczkę się pomyliłem, ale trudno, zaraz sobie pójdziemy po katanę. Najpierw zlutujemy tutaj te skrzyneczki, które tutaj mamy.
Ej, brać myślisz dynamity? One nie są tego dobre, no.
Możesz sobie brać już co chcesz, no jeśli nie będę zabrać nic nie brać, bierz sobie co chcesz.
Nie, nie, bo ja chciałem chyba.
Tak, weźmiemy impulsy. No dobra, za te impulsy i tak weźmiemy katanę, to jest i tak lepsza w sumie rotacja. Więc bierzemy katanę, bierzemy katanę. O to chodzi.
O, jetpack.
Bierzemy katanę. Ta, żeby nie musieć botów załatwiać, no to se idziemy stąd. Dostałem 1 HP, to tam wisi mi to. O, ale polecimy sobie po mityka oczywiście. Uwierzcie mi, widzowie, nie polecam brać itemku od bossa, który jakby pozwala wam się w niego przemienić. Jest to największy shit, jaki kiedykolwiek Fortnite wydał. Jeżeli ktokolwiek na YouTubie mówi wam, że macie to brać, że to jest OP, przysięgam wam, nie róbcie tego. To jest okropny shit.
Nie no, jak chcą, nie?
Z jednego prostego powodu.
Ale zależy, jak chcą.
To jest zepsute. Przez to, jeżeli macie tak zedytowaną budowlę, nie możecie przez nią przejść. Jest to okropne według mnie, że Fortnite coś takiego dodał w ogóle. Według mnie powinni to naprawić, później dopiero z powrotem wziąć. Dla mnie jest to totalnie bez sensu, że coś takiego dodali, no ale no życie, no. Niestety ja Fortnite'a zmienić nie mogę.
W ogóle nie wiem, jaki on daje mityczny itemek. Naprawdę nie wiem.
Chłopie, typy?
Co za kurczę.
A nie, blisko.
Małe.
Chłopie.
Dobra, dałem mu trochę.
No.
Troszeczkę sobie tak od niego odbiegnę. Teraz znowu w niego tak wjadę kataną. Wiecie, jak się gra w Fortnite, to trzeba mieć mózg, tylko oczywiście, no, ja uwierzcie mi, że te są tak denerwujące, te nowe bossy. Nie da się z tymi nowymi bossami. Te nowe bossy są bez sensu, dlatego że na przykład ten z tym działem, on cię będzie, kurczę, tym działem ten dział tak denerwuje.
Ja ci pomogę.
Zresztą mam low z tego powodu, że gościu ma jakieś działo, które nie wiadomo co robi, nie?
Ja ci pomagam.
To jest totalnie... Bo ja nie wiem, dlaczego to działo tyle zadaje, to raz.
Ej, no właśnie, ty masz rację.
A w sumie on ma mityczną wersję.
Ej, masz mega rację, masz mega rację, to mega dużo zadaje.
No właśnie, ja mówię, że dobra, pokonałem go. A, z niego wypada mityczne działo, dobra.
Dobra, mogę leczenie? Mogę?
Ojej, ja bym mógł wziąć to do rewarwowania w sumie. Ja to wezmę. Chcesz mityka?
No.
I teraz pytanie, czy to wziąć? No kurczę, to to... <laughs> Co ja gadam, się język plącze. Dobra, widzowie, zrobię to dla was. Zrobię to dla was, żeby wam to pokazać. Chociaż nie wiem, czy tylko tamten boss się nie zacinał. Bo jak to testowałem, zobaczymy, czy każdy boss się tak zacina. Otwieramy boksa. Widzicie to, widzowie? Wy to widzicie. Wy to widzicie, a zobaczymy tak, jak będą ten, no jest, wy to widzicie. Trzeba mieć tak otwarty i jeżeli zobaczcie na to, jeżeli sobie załóżmy free buildujecie się w ten sposób, otworzycie sobie, to nie możecie wyjść, ktoś wam może dać snajpę.
Leon, mamy blisko typów, więc uwaga.
To jest tak okropne, no i naprawdę współczuję, że ktoś to, naprawdę jest to dla mnie okropne.
Leon.
O, hedzik wpadł.
Uwaga, bo typy. Uwaga, bo typy.
O Jezu, dostałem.
No właśnie, mówię.
Właśnie czuję. Nie widzę niestety. Ty wiesz, co zrobię?
Co?
Jestem w sumie mądry. Zejdę i zrespię sobie swoich pomagierów. Bo będąc bossem przynajmniej to jest jedna... Nie, zginąłem.
Kurde. A on tam jest blisko?
Kurczę, próbowałem się zresować, ale niestety mi się nie udało. Więc jak... Ile masz golda, please? Uciekaj jetpackiem.
Nie wiem, ale...
Auto, auto, to, uciekaj. Kurczę, było blisko niestety, top 17.
Kurde. Ale taka dobra gra. Zagraj ponownie?
Już było blisko.
To jak zagraj ponownie?
Widzowie, wyjdziemy z tej rundy, ale żeby nie było, że zostawiamy was z niczym i tylko 8 minut filmu dzisiaj. No to oczywiście wiecie już, że zagramy 1v1, tak jak często na moich filmach.
On
Wy oczywiście wiecie pewnie, jeżeli mnie oglądacie czasami, no to oczywiście, że wiecie, które to są 1v1.
Kubiksa?
Raczej wiecie.
Kubiksa. Kubiksa.
Są to takie oto 1v1, które wam zaraz pokażę.
Kubiksy.
Są 1v1 Every Gun.
A to jest najlepsze ławią to są.
Odpalamy.
Też sobie odbierzemy karnecik, jak już tutaj ten. Można sobie karnecik odebrać.
Ogólnie ja mam przygotowanie do pobierania, więc...
A, niestety my już mamy przygotowanie do pobierania, to trzeba sekundkę poczekamy, więc zobaczymy się, jak doda nas i będziemy już tam. Dobrze, widzowie, jesteśmy już w 1v1. Jak widać, sobie zmieniłem kilofik na taki z karnetu. A ja sobie wezmę, myślę, że tą nową snajperkę, ona jest bardzo fajna, bo ją też można celować w locie, co jest giga mocne. Oraz oczywiście, no będziemy się oczywiście naparzać, jak widać. Mu dał taką snajperkę na początku.
Fajnie, że ciebie tak szybko wczytuję.
Tutaj jakbym... No, Jezus Maria, widzicie to? Tutaj to są ludzie niestety na tych 1v1-ach, widzicie to? Jakiś spray ciągły.
Leon, ja ci mogę pomóc, chyba że soja robimy, czy nie?
Staram się.
Dobra, to robimy soja,
Tylko wali we mnie każdy możliwy ziomek, który tutaj jest, nie?
ale do ciebie za chwilę wlecę ci pomóc. Nie, bo ja muszę.
Kurde, starałem się pójść do góry, ale niestety
No ale co to miało być w ogóle, nie?
taki ciągły spray od wszystkich nie jest prosty do opanowania.
Ej, dobra. Widzowie, dołączyłem.
Zaraz będziemy. Jak coś tam już mówi, że dołączył, ale coś cicho niestety, więc raczej go nie słychać.
Mogę... Nie wiem, możecie mnie słyszeć, mogę głośniej mówić jak.
No, mów głośniej, mów głośniej, Miłosz,
Dobra, to będę mówić trochę głośniej, może...
bo też tutaj jest głos stary z Fortnite'a i nie będziecie po prostu słuchać na filmie.
No dobra. Dobra, to tak myślisz mówić, czy głośniej, czy...
Nawet może, no tak jak mówisz, mi się wydaje, że będzie git.
Dobra.
O, widzę, że tutaj już dołączyłeś i masz fajta, tylko nie we mnie.
<laughs> Sorry, bo ja czasami, wiesz, mam wpadki, nie?
Please. Tutaj wiesz, mam... Też już dostałem od ciebie troszkę.
Sorry, bo ja mam takie wpadki. Tylko ci tak powiem, taką ciekawostkę, to powiem.
Został. O Jezus, no znowu jakiś spamer. Znowu spamer. Znowu jakiś spamer, chłopie. Cały czas spamerów, nie? Tutaj ten ziomeczek mnie spamuje cały czas.
Ja cię spróbuję może pomścić. O ja, o ja, o ja, o ja, o ja.
Teraz spróbuję jeszcze raz.
No kurdek. Ten Tommy Gun cię zabija?
Oj, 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 oj. Dobra. Opa, mówimy tobie, Bragis 13. Jeśli to oglądasz, to cię przepraszam. Bo jest taka możliwość, że będziesz to kiedyś oglądać.
Oh my goodness.
Wow.
Pozdrawiam. W ogóle robi się ciekawy tutaj. Przeładujemy sobie, no widzowie, to trzeba na spokojnie. Przeładujemy sobie snajpereczkę. Wiesz, to trzeba na spokojnie, widzowie.
Ja obok ciebie, Leon, jestem.
Trzeba grać na spokojnie, wiecie, kawkę, trzeba herbatkę dopić. Trzeba na spokojnie herbatkę dopić.
Ej, on ma aimbota chyba.
Chciałem wbić sobie tutaj misję z mojego ukochanego tutaj koteczka. Chcę wbić misję.
Ej, Leon, chciałem ci tylko powiedzieć, że ten typ, ten Tommy, to on przez chwilę latał, mi się wydaje.
Bo tutaj jest, mój drogi, chyba odblokowany do odblokowania latania.
Serio?
Jeżeli dobrze...
Jakby nie wiem, bo... Wow.
Ty widzę, że jest niezła zadyma.
To ci idzie.
Aj, mi zabrał fraga. Dobra, papa. Trzeba było stary Logical Shift, trzeba było nie otwierać. Może byś jeszcze chociaż przez minutę żył. No i sto. Mówimy ci papa. Dani 5S.
Ole, ale tara dostała.
Papa.
Ej, ja jestem dobry z rybki. Wiem, że to jest trochę chamskie, że używam rybki, ale to jest tak dobre. Chłopie, właśnie zesnajpiłem z drugiego końca mapy. Jakąś typiarę z zwykłej rybki.
Kurczę, ajajaj, dostałem znowu. Od tego Tommy Guna cały czas dostaję spray, nie?
Tak, on ten Tommy.
Tego Tommy'ego Guna dostaję cały czas spraye, nie? Giga przykre to jest. O dobra, dałem snajperkę chociaż.
Lecę z banana.
Dobra, papa, Logical Shift znowu.
To ja, Leon, na tobą.
8 fragów na moim koncie.
Siema, to ja, to ja, to ja, to ja.
Oj, gość tutaj lawą spami.
O ja.
Jezu, nie, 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 zginę. Zginę. O Jezus Maria, ja nie wiem, jak tak można. Widzieliście to, widzowie, no wy to widzieliście, no. Wy macie kamerę, no jest kamera ustawiona, widać wszystko. Co to jest za granie nieuczciwe dla... Według mnie to jest trochę wkurzające tak grać. Jest trochę takie lamerskie. O, sorry, Miłosz, dałem ci przez przypadek.
Spoko.
Bo gościu tutaj chyba też miał takiego skina, jak mi się wydawało i myślałem, że to nie ty.
Kurde. Prawie zabiłem jakiegoś typa. Ale wiesz, czego ja nienawidzę?
52. Otwórz to, ziomek.
To jest taki śmieć, który jest mega słaby i cały czas spierdziela do lobby. Jakby, nawet jak dostanie mega mało HP, to spierdziela do lobby.
Chłopie, ty nie możesz tak.
I to jest tak wkurzające.
Chłopie, ale ty tak nie możesz. Chyba rozumiesz, o co mi chodzi.
Dobra?
Przepraszam was, widzowie, za to, ale muszę to tutaj powiedzieć mojemu kumplowi, że tak nie może.
Tak.
Tutaj się wysławiać
No, przepraszam.
na filmie.
Niestety dostał 121, ale niestety no nie udało się, no się nie udało.
Ale mam pytanie, mogę ci coś powiedzieć prywatnego? Na chwilę.
No to po filmie mi powiesz. Po filmie mi powiesz. Moi drodzy, mi się wydaje, że zrobimy tak, że do 12 fragów moich będziemy grać. Czy jeszcze 4 fragi, mi się wydaje, że to będzie takie ok. Z 15 minut filmu już mieliście dosyć dużo tej rozrywki. Oczywiście jakaś snajperkę dostałem. Mam nadzieję, że film wam się podoba do tej pory. Że nie oglądacie tego na nudno, tylko że rzeczywiście podoba wam się. O, dostał mocno. Dobra, mamy fraga. Jeszcze tylko 3, moi drodzy widzowie, jeszcze tylko 3.
Coś się zgubiło pada.
Gościu się wybija tym czymś. Oj, dostał 70. Gościu dostał ponad 70. Jakby on teraz zleciał, to już by miał giga, giga, giga critic low. Aj, no i już mnie biją jakiś inni, widzicie to? 20 HP, więc nieprzyjemnie. Jezu, gościu miał. Powiedz mi, Miłosz, jak tak można grać? Spamisz w kogoś rakietnicą, aż nie zginie. Z giga niemiłe.
Okropieństwo.
Mamy, moi drodzy, 9 fragów, jeszcze tylko 3. Próbowałem ci pomóc tutaj z tym, da coś tam. O, dostał, moi drodzy, 6-7. Dostał 67 obrażeń. 6-7. Jeżeli was też cały czas wkurza 6-7, to zostawcie lajka, bo uwierzcie mi, u mnie w szkole już to się zaczyna robić wkurzające. Wszyscy tylko na przerwie. Wszyscy, to jest POV moja klasa na przerwie. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 6, 7, 6, 7.
Szczególnie mój taki jeden kolega, co
Taki tym bardziej taki mój jeden kolega, to już jest w ogóle inna szkoła jazdy, wam powiem.
on przecież cały czas to spami.
Mamy, moi drodzy, 10 fragów, tylko 2. Jeszcze tylko 2 i to mamy.
Widzowie,
Gościu tutaj free build. Daniel.
gościu dostał tak dużo.
Free build, low masz. No i papa.
Gościu jest bohaterką.
Ostatni frag, widzowie. Ostatni frag. Ostatni został. Tylko jeden.
Ej, widzowie, gość taki ze skinem bohaterki, nie? Dostał ode mnie 182 i jakiś typ się we mnie, w moją bitkę wwalił i po prostu mi zabrał fraga, po czym dał mi heada.
I ci zabrał fraga po prostu.
No Miłosz, no niestety takie rzeczy się czasem dzieją, i niestety tutaj dostaję.
Nie, nie czasami. Nie, każda runda była równa to.
Oj, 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 z tego. O Jezus, niestety. Dobra. Ostatni frag, widzowie. Ostatni frag, jest koniec filmu. Ostatni frag. Został ostatni frag do zrobienia. Mam nadzieję, że się to uda. Uwaga, robimy. W tym momencie. Kończymy to. Kończymy to. Jest, widzowie. Mam nadzieję, że film wam się podobał i tym oto miłym akcentem kończymy dzisiejszy film.
Narka.
Nara.